Kosmetyki z witaminą C. Dlaczego warto je stosować i czym wyróżnia się bestsellerowa już od lat linia Sesderma C-VIT? Zapytam o to kosmetologa i ekspertkę marki Sesderma Justynę Gogulę. Cześć Justyna.
Cześć.
Linia C-VIT, uwielbiana, bestsellerowa u nas w sklepie już od lat. Chyba też taka flagowa linia Sesdermy, takie serce marki bym powiedziała, ale nie jedyna linia, no bo w kosmetykach Sesderma mamy z czego wybierać. Dzisiaj się skupiamy właśnie na tej witaminie C. Składnik też uwielbiany, dużo się o nim mówi. Mam nadzieję, że dzisiaj odpowiemy też na najwięcej pytań naszych klientów, na takich pytania, chciałabym się skupić na takich pytaniach, które najczęściej do nas wracają i na samym początku byśmy zaczęły od tego, dlaczego w ogóle warto stosować kosmetyki z witaminą C.
E, ogólnie rzecz biorąc, e, warto stosować kosmetyki z witaminą C ze względu na jej właściwości. Ale myślę, że warto jest zacząć od tego, że nasz organizm nie produkuje witaminy C endogennie. Czyli my jako ludzie nie jesteśmy w stanie tej witaminy C sami stworzyć, wyprodukować na potrzeby naszego organizmu. I żeby nasz organizm prawidłowo funkcjonował, warto jest tą witaminę C suplementować. Największe zasoby witaminy C pochodzą najczęściej z diety.
Mhm.
Oczywiście występuje też suplementacja, czyli stosowanie witaminy C doustne, ale te zasoby witaminy C najczęściej są jakby spożytkowane przez nasz organizm od wewnątrz, czyli na potrzeby procesów metabolicznych, które się odbywają w naszych narządach. Jeśli natomiast chcemy, aby nasza skóra również zaczerpnęła odrobiny witaminy C, niezbędne jest stosowanie tej witaminy C w postaci zewnętrznej, w formie kosmetyków, o których będziemy mówić za chwilę.
Dokładnie. A na jakie problemy skóry byś poleciła kosmetyki z witaminą C?
Powiem tak, e, witamina C tak naprawdę działa na wiele problemów skórnych ze względu na swoje właściwości.
Mhm.
Gdybym miała nawiązać do takich najważniejszych działań witaminy C, to jej głównym działaniem jest działanie antyoksydacyjne, czyli ochronne. W związku z czym będzie ona wskazana do każdego rodzaju skóry, który oczekuje świadomej pielęgnacji i który jest świadomy tego, że działanie czynników zewnętrznych ma negatywny wpływ na starzenie się skóry. Innymi wskazaniami są na przykład przebarwienia albo skóra nadreaktywna, skóra wrażliwa, ponieważ witamina C działa zarówno rozjaśniającą, tudzież działa hamująco na proces powstawania barwnika, lub działa przeciwzapalnie w kontekście tych skór nadwrażliwych.
Mhm.
A jej takim najważniejszym działaniem dla każdego rodzaju skóry poza działaniem antyoksydacyjnym jest działanie przeciwstarzeniowe, dlatego że jest ona kofaktorem, czyli jest takim składnikiem procesów, które produkują kolagen i bez zawartości witaminy C w tych procesach no, ten kolagen nie jest produkowany w dostatecznej ilości i ten proces nie jest na tyle sprawny, na ile mógłby być przy zastosowaniu witaminy C.
Mhm. Okej, czyli możemy podsumować to tak, że ona ma niezwykle szerokie działanie.
i będzie odpowiednia niemal przy każdym problemie skóry, niemal dla każdego typu skóry.
Myślę, że tak, ponieważ na ten moment na rynku jest dostępnych wiele form witaminy C i daje nam to doskonałą możliwość doboru substancji aktywnej, jakby witaminy C w odpowiedniej formule do rodzaju skóry. Bo należy pamiętać, że zdarzają się pewne sytuacje, kiedy ta witamina C może stanowić przeciwwskazanie. Natomiast dotyczy to głównie tej najstarszej formuły albo tej najbardziej podstawowej, czyli czystego lewoskrętnego kwasu askorbinowego. Jeśli pojawiają się jakiekolwiek mity na rynku, zwykle dotyczą one właśnie tej pierwszej witaminy C w czystej postaci, która jest najmniej doskonała. Ale dzięki temu, że ta substancja istnieje, byliśmy w stanie stworzyć inne substancje, jakby, które mają doskonałe właściwości, a pozbawione są ewentualnych skutków ubocznych.
Mhm.
Więc reasumując tak, witamina C może być stosowana do każdego rodzaju skóry, no to, natomiast należy pamiętać, żeby dobrać ją odpowiednio do potrzeb swojej skóry i żeby skupić się na określonych potrzebach tej skóry.
Tak, czyli zwracamy uwagę, co to jest za kosmetyk, jaka jest forma, jakie jest stężenie, ale patrzymy nie tylko na samą witaminę C, a całościowo na całą formulację kosmetyku.
Tak, dokładnie.
Chciałam się jeszcze zatrzymać przy mitach, bo wspomniałaś wcześniej, że witamina C będzie też rewelacyjnym takim składnikiem, jeżeli chcemy działać na przebarwienia, ale krąży też taki mit, że witamina C będzie powodowała przebarwienia.
Owszem, taki mit krąży i trudno jest go obalić, ponieważ jest mitem chwytliwym.
Mhm. Mhm.
Nawet kiedy czytamy artykuły dostępne w internecie, bardzo często ta informacja się pojawia, być może nie jest weryfikowana. Ja mogę od siebie powiedzieć, że witamina C w dostępnej formie, choćby w produktach marki Sesderma, nie będzie stanowiła zagrożenia pod kątem przebarwień, dlatego że zawiera wszystkie witaminy C, bo jest tych formuł wiele, będą bezpieczne w kontekście stosowania całorocznego i nie będą niosły ryzyka pojawienia się przebarwień. Jedynym, jakby jedyną prawdą, do której moglibyśmy nawiązać, jest fakt, że ten właśnie czysty lewoskrętny kwas askorbinowy, o którym wcześniej wspomniałam, może ewentualnie prowadzić do delikatnej nadwrażliwości skóry, której konsekwencją może być złuszczenie.
Mhm.
I wtedy jakby sama witamina C w sobie nie jest przyczyną pojawienia się przebarwienia, a fakt, że uwrażliwiła skórę, uruchamia proces ochrony, takiej autoochrony skóry, który do pojawienia się tego przebarwienia może doprowadzić.
Mhm.
Dlatego jeżeli chcielibyśmy mieć w pełni bezpieczną pielęgnację całoroczną, starajmy się szukać produktów, które zawierają stabilne postaci witaminy C, które oprócz tego, że są bezpieczne, to działają dodatkowo zapobiegająco, jeśli chodzi o proces melanogenezy, czyli powstawania przebarwień.
Super. Wspomniałaś też wcześniej już o, o właśnie kosmetykach Sesderma, tych kosmetykach z linii C-VIT i chciałabym teraz na chwilkę się um, przy nich zatrzymać, bo jest to bestsellerowa linia w naszym sklepie, uwielbiana od lat. Myślę, że takim naj, największym ulubieńcem jest ten duet serum e, i krem do twarzy. E, tutaj też m, warto, żebyśmy podkreśliły, że jeżeli chodzi o kremy do twarzy, mamy z czego wybierać w tej linii, ale teraz też jeżeli chodzi o serum, to mamy z czego wybierać.
Zdecydowanie.
Bo niedawno pojawiło się nowe serum.
Powiem tak, ta linia C-VIT jest linią rzeczywiście trudną do wyparcia przez inne produkty zawierające witaminę C i ona coraz, um, posiada coraz więcej produktów jakby w swojej gamie. Każdy z tych produktów różni się od pozostałych, w związku z czym ta oferta stanowi kompleksową ofertę dla każdego rodzaju skóry na ten moment.
Mhm.
Jeśli mówimy już o kremie i serum, to rzeczywiście jest to takie podstawowe, ale też sztandarowe połączenie, lubiane przez wszystkich klientów, ze względu na to, że zawiera bezpieczną formę witaminy C, czyli trzyoetylowany lewoskrętny kwas askorbinowy.
Mhm.
Natomiast um, jego głównym działaniem jest działanie antyoksydacyjne. Więc jeśli chodzi o grupę docelową klientów, każdy tak naprawdę może sięgnąć po ten zestaw, ponieważ ochrona antyoksydacyjna jest wskazana do każdego rodzaju skóry. Pozostałe produkty, takie jak serum C-VIT pięć, który pojawił się niedawno na rynku, mają dodatkowe składniki aktywne.
Mhm.
Poza antyoksydacją będą działały na przykład stymulująco, czyli będą wykazywały silniejsze działanie anti-aging, więc są doskonałe dla osób, które obok działania antyoksydacyjnego, które w tym klasycznym wariancie jest rzeczywiście najsilniejsze, oczekują na przykład działania przeciwstarzeniowego, tak?
Mhm.
Więc myślę, że każdy znajdzie w ofercie linii C-VIT coś dla siebie, ponieważ są to produkty zarówno w formie serum, emulsji, kremów, ampułek, masek, płatków pod oczy. Można stworzyć pełnowymiarową pielęgnację tylko na bazie tej linii, ale można ją również wykorzystać do tego, by skomponować dopasowaną do potrzeb swojej skóry pielęgnację z użyciem innych produktów, a witamina C będzie wtedy tylko uzupełnieniem jednego z etapów pielęgnacji.
Super, no tutaj zawsze Sesderma i też nieraz w wspólnych live'ach podkreślałyśmy, że najbardziej musimy zwrócić uwagę na to, czego potrzebujemy w tej pielęgnacji, czego oczekujemy, czego potrzebuje nasza skóra, bo często dostajemy takie pytania, czy możemy stosować tylko kosmetyki z linii C-VIT, czyli serum, krem, krem pod oczy. No i tutaj pamiętam, że zawsze też odpowiadałyśmy, podkreślałyśmy, że musimy zrobić krok w tył i zastanowić się, czego ta skóra potrzebuje, czy tylko tej witaminy C, czy właśnie połączenia różnych linii, bo tak jak wspomniałaś, Sesderma jak najbardziej podkreśla to, że te linie rewelacyjnie się łączą, rewelacyjnie się uzupełniają i możemy naprawdę super pielęgnację zbudować, tak żeby odpowiedzieć na różne, najróżniejsze potrzeby naszej skóry.
Dokładnie tak. Firma od zawsze, od kiedy pamiętam, stawiała na to, żeby mieć bardzo indywidualne podejście do tej pielęgnacji domowej, ale też pielęgnacji profesjonalnej, którą oferuje. I tutaj jakby dajemy tą możliwość, aby tworzyć pielęgnację na bazie różnych produktów z różnych linii.
Mhm.
Można oczywiście stosować produkty z tej samej linii, jednak lepiej jest, kiedy łączymy produkty z różnych linii, ponieważ dajemy skórze więcej składników aktywnych i samodzielnie jesteśmy w stanie dobierać je indywidualnie do potrzeb skóry lub przy pomocy kosmetologów oczywiście, do czego zachęcam.
I prawdopodobnie przy zastosowaniu takiej rozbudowanej pielęgnacji, połączeniu kilku linii na raz, efekty pozabiegowe czy popielęgnacyjne będą zdecydowanie lepsze i bardziej satysfakcjonujące.
Zapytałabym za chwilkę też, czym łączyć, ale zanim przejdziemy krok dalej, wróćmy jeszcze raz na moment do tego serum, bo nowe serum jakiś czas temu miało swoją premierę i teraz bardzo dużo dostajemy pytań, czy one muszą być stosowane zamiennie, czyli musimy wybrać albo jedno, albo drugie, czy to jedno będzie lepsze od drugiego. Wspomniałaś już o tym, że one tak naprawdę mają inne nieco działanie, na coś innego będą polecone.
Powiem tak, one mają teoretycznie tą samą witaminę C w składzie, ale różnią się substancjami dodatkowymi i to będzie weryfikowało czy determinowało to, dla jakiego rodzaju skóry będą polecane.
Mhm.
Pierwsze tradycyjne serum liposomowe, to które od lat mamy na rynku, jest to serum, które jest jakby nastawione na działanie antyoksydacyjne. W składzie mamy witaminę C plus grupę antyoksydantów oraz substancji nawilżających, więc doskonale się nadaje jako pielęgnacja dzienna, na przykład poprzedzająca aplikację kremu z S P F.
Mhm.
Myślę, że to jest jakby dobre rozwiązanie dla każdego rodzaju skóry na co dzień. Natomiast co do drugiego produktu, czyli C-Vit pięć Serum, mamy w jego składzie nie tylko tą jedną formę witaminy C, ale dodatkowe cztery, czyli mamy większą ilość witamin C, co zwiększa prawdopodobieństwo ich skutecznego działania.
Mhm.
Natomiast poza nimi znajdują się też substancje przeciwstarzeniowe. I tutaj kładziemy nacisk na taką pielęgnację nocną. To serum śmiało można stosować wieczorem, ponieważ wieczorem skóra jest bardziej podatna na działanie substancji przeciwstarzeniowych i możemy traktować je jako taki booster witaminowy w terapii anti-aging. Tak to widzę. Niemniej polecam każdemu wypróbować zarówno jeden produkt, jak i drugi, bo poza tym, że różnią się składem, będą różniły się również konsystencją. Liposomowe serum C-Vit, to tradycyjne, ma bardziej treściwą konsystencję, natomiast nowy C-Vit pięć jest lekką formułą, dobrze wchłanialną, doskonale właśnie sprawdzającą się jako produkt poprzedzający, nawet bardzo bogatą pielęgnację wieczorną. Ja bym poleciła stosować C-Vit pięć Serum, na przykład z takimi liniami jak Ocean Skin, czyli linią nawilżającą dla osób, które oczekują czegoś więcej od samego działania nawilżającego.
Mhm.
Można połączyć to serum również z linią Azelac R U, czyli linią, która jest dedykowana skórom z hiperpigmentacją, czyli z przebarwieniami, więc będziemy wspomagać działanie rozjaśniające. Możemy na przykład połączyć ten produkt z linią Factor G w kontekście działania przeciwstarzeniowego.
Mhm.
Także tutaj tych możliwości łączenia serum C-Vit pięć z kremem w pielęgnacji wieczornej jest naprawdę bardzo dużo. Ale jeśli chodzi o moją rekomendację, to przede wszystkim antyoksydacja rano, a to działanie takie stymulująco przeciwstarzeniowe na wieczór.
Super. Myślę, że to jest taka złota zasada i też fajny trik, taka porada pielęgnacyjna, że warto nie stosować też wszystkiego naraz, tylko tą pielęgnację poranną i wieczorną dobrze sobie rozplanować. Um, powiedziałaś typowo o tym nowym serum, ale też tak naprawdę całościowo linię C-Vit z różnymi tymi liniami możemy sobie połączyć i chciałam Ciebie zapytać szczególnie o retinoidy, bo jest też w ofercie marki Sesderma um, z czego wybierać, jeżeli chodzi o kosmetyki z retinoidami. Mamy też dwie linie, Reti-Age i Retises. Czy właśnie tą linię C-VIT poleciłabyś łączyć i z jedną, i z drugą? Czy, czy może z czymś niekoniecznie?
Tak. Jak najbardziej poleciłabym stosować je w połączeniu, a to wynika z tego, że już od lat znane jest połączenie witaminy C z retinolami, zarówno w pielęgnacji domowej, jak i pielęgnacji profesjonalnej. Te dwa składniki aktywne są chyba takimi najbardziej rozpoznawalnymi i najbardziej docenionymi na rynku składnikami aktywnymi. I myślę, że gdybym zadała Ci pytanie, jakie najlepsze substancje aktywne mogłabyś wymienić, padłoby właśnie na retinol i na witaminę C.
Mhm.
Stąd też to połączenie jest jak najbardziej wskazane. Jeśli chodzi o ich działania, one się uzupełniają, bo zarówno witamina C, jak i retinol działają przeciwstarzeniowo, działają przeciwzapalnie, działają regenerująco, stymulują procesy naprawcze, więc wykorzystując różne mechanizmy, w jakich działają te dwie substancje, jesteśmy w stanie zadziałać na skórę bardzo korzystnie i uzyskać zwielokrotniony efekt jakby w porównaniu do samodzielnego zastosowania każdej z nich. Ja uważam, że najlepszym potwierdzeniem tego, że warto jest łączyć witaminę C z retinolem, jest fakt, że w wielu produktach ona jest zawarta już w połączeniu z tym retinolem, między innymi w linii Retises, w kremie regenerującym na noc Retises zero dwadzieścia pięć, tudzież Retises zero pięć.
Mhm. Mhm.
Tam w składzie właśnie obok retinolu w czystej postaci występuje również witamina C.
Jeżeli chciałybyśmy połączyć sobie linię C-VIT i właśnie przykładowo linię Reti-Age, to poleciłabyś to tak rozdzielić, jak wspomniałaś wcześniej, czyli antyoksydacja, linia C-VIT w porannej pielęgnacji, a wtedy retinoidy w tej wieczornej pielęgnacji?
Powiem tak, jeżeli musiałabym to rozdzielać, e, ze względu na ograniczenia, e, to tak, zastosowałabym witaminę C rano w połączeniu z produktem S P F, a wieczorem retinoid.
Mhm. Mhm.
Natomiast e, ja preferuję stosowanie pielęgnacji złożonej, bogatej, e, w związku z czym jeśli miałabym produkt z witaminą C, chętnie stosowałabym go zarówno rano w pielęgnacji antyoksydacyjnej, jak i wieczorem przed produktem z linii Reti-Age, na przykład w postaci kremu, po to, żeby wzbogacić tą pielęgnację wieczorną.
Mhm. Okej, ale tutaj podkreślamy jak zawsze to indywidualne podejście.
Tak,
Wspomniałaś też wcześniej o tym, że warto korzystać z pomocy specjalistów, warto korzystać z porad kosmetologów i z takich porad też można korzystać u nas, bo one są dostępne online u nas na topestetic kropka p l i warto sprawdzić, czego ta skóra teraz potrzebuje i z jakimi liniami, z jakimi innymi kosmetykami właśnie jeżeli chcemy postawić na tę linię C-VIT, um, możemy to wszystko połączyć. Na czym się skupić? Nie działajmy tutaj w ciemno, raczej nie na własną rękę.
dokładnie.
Chciałam też zapytać Ciebie o pielęgnację okolicy oczu, bo krąży też taki mit, że ta witamina C pod oczy będzie podrażniała skórę i raczej nie będzie to polecane. Czy to, to jest mit, prawda?
Powiem tak, to znowu zależy od formy, w jakiej ta witamina C znajduje się w danym e, produkcie.
Mhm.
Jak wspomniałam, jeżeli chodzi o linię Sesderma, my jakby stosujemy tylko i wyłącznie te stabilizowane formy witaminy C, które nie niosą ryzyka uwrażliwienia skóry. Także jeżeli mówimy o produkcie z linii C-VIT, e, dedykowanym do pielęgnacji okolicy oka, C-VIT Contour, jak najbardziej można stosować go na okolice oka, jest to wręcz wskazane, zarówno w połączeniu z pozostałymi produktami z linii C-VIT, jak, w po-, jak i w połączeniu z innymi liniami. Jeśli natomiast mówimy o, o samej witaminie C, to znowu wystrzegamy się tylko i wyłącznie tej, która niesie ewentualne ryzyko podrażnienia, czyli czystego lewy-, lewoskrętnego kwasu askorbinowego, ale myślę, że na, na, na dzień dzisiejszy już w niewielu produktach ta, ta forma się znajduje ze względu na swoją niestabilną postać.
No i też dzisiaj mamy z czego wybierać, jeżeli chodzi o kosmetyki do pielęgnacji okolicy oczu, no bo tutaj, jeżeli chodzi o Sesdermę, to w wielu liniach, powiedziałabym w większości e, tych wszystkich dostępnych linii, mamy też specjalnie stworzony kosmetyk pod oczy.
Tak, jeśli chodzi o linię Sesdermy, rzeczywiście mamy specjalny kosmetyk pod oczy, a to, czego nie podkreśliłam, myślę, że warto zwrócić na to uwagę, to fakt, że oprócz tego, że jest zastosowana w tych produktach stabilna postać witaminy C, co już nikogo nie powinno dziwić, to dodatkowo nośnikiem, jeśli chodzi o markę Sesderma, jest nanotechnologia.
Mhm.
I ta nanotechnologia dodatkowo jakby zwiększa bezpieczeństwo stosowania produktów o potencjalnym działaniu drażniącym, ze względu na to, że charakteryzuje się takim stopniowym uwalnianiem substancji, dzięki czemu my ograniczamy ewentualne skutki uboczne stosowania produktów o jakimś tam potencjale takim um, uwrażliwiającym.
Mhm. Okej. A chciałabym zapytać też Ciebie jeszcze raz o tą poranną pielęgnację, bo wspomniałaś już wcześniej o tym, że właśnie przykładowo serum z witaminą C możemy stosować pod krem z filtrem, ale dlaczego to jest takie super połączenie? Dlaczego to jest taki super duet, ta witamina C i krem z filtrem?
Przede wszystkim dlatego, że stosując pielęgnację poranną mamy jeden cel. Chcemy chronić się przed szkodliwym działaniem czynników zewnętrznych i stosujemy substancje i produkty, które je zawierają, o charakterze, który ma dać nam ochronę przeciw, jakby, anty, przeciw wolnym rodnikom, ochronę antyoksydacyjną, e, czyli chronimy się przed stresem oksydacyjnym, który ma negatywny wpływ na, na wszelkie procesy w skórze, bo to nie jest tylko starzenie się, to są procesy zapalne, to jest właśnie hiperpigmentacja, bardzo często ogólnie nazywana fotostarzeniem.
Mhm.
I jeżeli zastosujemy produkt S P F samodzielnie, to będziemy chronić skórę przed e, promieniowaniem. Niemniej jakaś e, część promieniowania i tak do skóry dociera. W związku z czym niezbędnym jest zastosowanie dodatkowo produktu antyoksydacyjnego, bo to jego rolą jest niwelowanie szkodliwego działania wolnych rodników i reaktywnych form tlenu, które siłą rzeczy i tak podczas ekspozycji skóry na słońce będą się wytwarzać.
Mhm. A kosmetyki z witaminą C, a nawet skupiając się tutaj dokładnie, linia C-VIT, to jest taka linia całoroczna, niesezonowa?
Zdecydowanie całoroczna. Zdecydowanie całoroczna. E, oczywiście my chętniej sięgamy po produkty z witaminą C w okresie lata, e, bo traktujemy te produkty jako produkty bankietowe, produkty rozświetlające, produkty, które dadzą naszej skórze wiele blasku i takiej świeżości, e, szczególnie jeśli skóra jest lekko muśnięta słońcem.
Mhm. Mhm.
E, niemniej, e, jeśli chodzi o okres jesienno-zimowy, również jest wskazana ze względu na to, że to promieniowanie i działanie czynników zewnętrznych nadal e, jest e, i nadal nam szkodzi, więc antyoksydacja wskazana jest przez cały rok. Witamina C moim zdaniem powinna być stosowana całorocznie. Ja bardzo zawsze zachęcam do stosowania witaminy C i już nawet nie tylko ze względu na te właściwości. Jeśli zdarzyłoby się, że kogoś to nie przekonuje. Myślę, że sam zapach produktów z linii C-VIT o zapachu słodkiej pomarańczy może jakby przywrócić wspomnienia wakacji w okresie jesieni i zimy.
Mhm. Tak, bardzo się cieszę, że o tym powiedziałaś, bo zdecydowanie chciałam też to podkreślić. Zapach, ale też konsystencja. Jest taka naprawdę duża przyjemność stosowania. No i to jest bardzo ważne, no bo jeżeli lubimy kosmetyki, które stosujemy, które mamy w kosmetyczce, to po prostu też o nich pamiętamy. Ta pielęgnacja jest wtedy bardziej regularna, bo my chętnie po to wszystko sięgamy, więc jak najbardziej zwracajmy uwagę na to, jakie mamy preferencje, jeżeli chodzi o zapach, jeżeli chodzi o konsystencję, o wykończenie, bo czasami niektóre kosmetyki też dają bardziej takie satynowe wykończenie, inne zapewnią bardziej efekt glow. Chciałam zatrzymać się jeszcze na chwilę przy tym temacie takich kosmetyków bankietowych. Dostajemy dużo pytań o to, co sprawdzi się przed ważnym wyjściem. Myślę, że tutaj szczególnie ampułki mogłybyśmy polecić, jeżeli chodzi o linię C-VIT, prawda?
Jak najbardziej. Można je potraktować jako taki mini zabieg bankietowy możliwy do wykonania w domu. Ampułki z linii C-VIT mają taką delikatną, oleistą konsystencję. One zawierają ten wspomniany wcześniej czysty lewoskrętny kwas askorbinowy, ale nie bez powodu, ponieważ to jest jedyna forma witaminy C, która działa tu i teraz, ze względu na to, że ma tendencję do szybkiego utleniania się i bardzo krótkiego działania, ale daje nam ten efekt takiego mikrozłuszczenia naskórka, po którym skóra jest gładka, świetlista, napięta i gotowa na wielkie wyjście.
Mhm.
Polecam stosować ampułki z witaminą C jako taki dodatkowy zabieg pielęgnacyjny w tej pełnowymiarowej pielęgnacji domowej, na przykład raz w tygodniu, właśnie przed wielkim wyjściem. Można zastosować taką ampułkę na noc, bezpośrednio przed snem, dać jej czas na zadziałanie, a kolejnego dnia po wykonaniu porannej toalety i zmyciu produktu cieszyć się już tą gładką, świetlistą i taką aksamitną skórą.
Mhm.
Ale poza, poza tym, że ampułki taki efekt nam dostarczą, możemy też zastosować na przykład płatki pod oczy z linii C-VIT, szczególnie wskazane dla osób, które mają problematyczną okolicę oka.
Mhm.
One do, doskonale rozświetlają okolice e, oka, e, będą dawały taki efekt blasku, nawilżenia, e, wygładzenia, więc e, poza ampułkami również te płatki pod oczy e, polecam.
Super. Na sam koniec, czy linia C-VIT jest polecana na przykład tylko dla skór młodych? Czy to jest taka linia, powiedziałabym wręcz ponadczasowa i po prostu nie patrzymy na wiek, a na to, czego oczekujemy od pielęgnacji?
Jeśli chodzi o produkty marki Sesderma, nigdy nie patrzymy na wiek. Te produkty nigdy nie mają konkretnych wskazań, jeżeli chodzi o grupy docelowe osób, które miałyby je stosować.
Mhm.
I uważam, że to jest e, ponadczasowe rozwiązanie. Tutaj oczywiście, żeby dobrać odpowiednio produkt do rodzaju skóry, musimy wykazać się minimalną wiedzą lub zainteresowaniem tematem, ale tak jak wspomniałaś, są również specjaliści, którzy w tym zakresie pomagają. I linia C-VIT należy do tych linii, które są dedykowane do każdego rodzaju skóry, bez względu na wiek, jako że każda skóra tej antyoksydacji, działania takiego wspierającego, rozświetlającego i przeciwstarzeniowego prędzej czy później będzie potrzebować. Także nie ograniczamy się, nie szukamy produktów bardziej zaawansowanych. Witamina C w tej formie podana w nanotechnologii, w tych wielu formułach, e, takich jak ten lewoskrętny kwas askorbinowy, tudzież trzyetylowany lewoskrętny kwas askorbinowy i tak dalej, będzie doskonała dla każdego rodzaju skóry.
Czyli podsumowując, kosmetyki z witaminą C są uwielbiane, ale nic w tym dziwnego. Polecane dla praktycznie każdego, przy prawie każdym problemie skóry. Tak jak powiedziałaś, ta antyoksydacja zawsze jest potrzebna. Tylko zwróćmy uwagę na to, co to jest za kosmetyk, jaką ma formę, jak działa, jak całościowo ten kosmetyk jest zbudowany. Jeżeli chodzi o linię C-VIT, mamy z czego wybierać. W pełni możemy dobrać to, co odpowiada naszym potrzebom, naszym preferencjom.
Zdecydowanie.
Musimy też koniecznie podkreślić, że Sesderma bardzo lubi też różne zestawy i zwracajcie koniecznie uwagę na to, jakie zestawy są aktualnie dostępne, no bo właśnie tą linię C-VIT z różnymi innymi liniami też można łączyć. Dziękuję Ci bardzo.
Dokładnie. Ja też dziękuję bardzo za rozmowę.